Witajcie, moi mili, ponownie. Dziś pragnę poruszyć temat jakże rzadkiego przypadku, kiedy narcyz, uwaga, mówi prawdę. Wiele razy analizowałam swój związek, przyglądając się pewnym mechanizmom i rozkładając na czynniki pierwsze. W fazie love bombingu dają sygnały, żeby to, co mówią, wziąć w pewnych momentach na poważnie. I tu świetnym przykładem jest na przykład żona narcyza. Jeśli osoba zaburzona narcystycznie mówi ci: poczekaj, nie mogę się rozwieść ze względu na dziecko czy chorą żonę, to znaczy, że on faktycznie nie zamierza tego zrobić. Bez względu na podany przez niego powód. Owszem, zwodzi nas, że już nie może wytrzymać w tym związku, ale pamiętajcie, że jeśli powód wydaje się błahy czy nielogiczny, to znaczy, że on nie ma zamiaru opuszczać swojego azylu, a twoje uczucia traktuje przedmiotowo. Jednym słowem, po prostu ma w nosie. W kolejnych fazach to jest sposób podkopania naszej wartości. Słowami jesteś nienormalna, masz szczęście, że na mnie trafiłaś, bo nikt inny by z tobą nie wytrzymał. Bądź konfabulujesz i tak nikt by ci nie uwierzył. W dosłownym tego słowa znaczeniu mówi ci, że zaczął fazę twojej dewaluacji w oczach innych ludzi. Zaczyna nastawiać ich przeciwko tobie, żeby po rozstaniu nikt ci nie uwierzył. Przecież będą odbierać cię jako wariatkę czy wariata. Znacie zresztą ludzi. Słowa jesteś zazdrosna, to tylko przyjaciółka. Nie wiem, skąd ta niepewność u ciebie. To kolejny znak, że to nie jest tylko przyjaciółka. A dosłowne znaczenie to zrobię wszystko, żebyś walczyła o moją uwagę, bo jestem wtedy silny, pożądany i wszystko kręci się wokół mnie. Zrobię wiele, żebyś czuła się zazdrosna i niepewna. Kolejnym przykładem są ekspartnerki, które nazywają wariatkami. Tu szczególnie bym się przyjrzała, bo jeśli partner już na wstępie źle wypowiada się o byłych, to za chwilę z dużą dozą prawdopodobieństwa będzie po rozstaniu mówił to samo o tobie. Dlatego warto się temu przyjrzeć bliżej, bo w relacji z narcyzem zawsze jest drugie dno. Pamiętajcie, czytajcie między słowami, bo nigdy wypowiadane przez nich słowa nie mają dosłownego znaczenia, a w wielu przykrych sytuacji można w ten sposób uniknąć. Następnym zagadnieniem, jakie poruszę, to zły dotyk. Ten temat ostatnio spędza mi sen z powiek, dlatego chciałabym zapytać Was o zdanie. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie.
Opowiem Wam o pewnej sytuacji, która miała miejsce w ostatnim czasie. Podczas wizyt u dziecka mojego byłego postanowiłam zaznaczyć granice i w sposób delikatny zwróciłam uwagę, żeby nie całował naszej córki w usta. Córka ma 7. rok i uważam, że to jest dosyć niestosowne. Oprócz tego zdarzały się sytuacje, w których całował ją po szyi. Kiedyś przeczytałam artykuł, w którym psycholog wypowiadał się na temat całowania dzieci w usta. Po głośnym zdjęciu Davida Beckhama z 11-letnią córką, który również całował ją w usta. Wiem, że zdania na ten temat są podzielone, ale psycholog wyjaśnia, że usta dziecka i jama ustna to granice dziecięcego ciała, a także sfera erogenna. Całując dziecko w usta, pokazuje przekroczenie granicy i zwiększenie ryzyka rozwoju mentalności ofiary u dzieci, które przez to nie potrafią odmawiać i zarządzać własnymi granicami osobistymi. Psycholog Alberto Pellai podkreśla również, że dorośli powinni okazywać czułość przez pocałunek w policzek czy w czółko, bez uciekania się do pocałunku w usta, które może być źródłem podniecenia lub intensywnych doznań. Na koniec przyznał, że dla dziecka ten pocałunek może być mylący, a dziecko rozpieszcza się miłością rodzicielską, a nie zmysłową. Natomiast pediatra, dr Ewa Miśko-Wąsowska zaznaczyła, że to właśnie przez ślinę i pocałunek w usta przenosimy na dziecko różne choroby, tak, schorzenia, między innymi próchnicę, zakażenie meningokokami, opryszczkę czy opryszczkowe zapalenie jamy ustnej oraz Helicobacter pylori, która może wywołać chorobę wrzodową żołądka i dwunastnicy. Wracając do jądra tematu, po zwróceniu przeze mnie uwagi ojciec naszego dziecka zabrał się i wyszedł. No, oczywiście przerzucając przy dziecku typowo winę na mnie, mając jeszcze prawie godzinę widzenia. Myślę, że coś jednak w tym jest. A wy jak myślicie? Czy moje zachowanie było niestosowne, czy może jednak miałam prawo postawić granice, jeśli pewne zachowania zdają się być nieetyczne? Zostawiam Was z tym pytaniem. Jeśli macie różne zdania jako rodzice na ten temat, po prostu piszcie. Ściskam Was mocno. Magda Porada.